No to są takie nasze branżowe Oscary, nasze biblioteczne. Jestem bardzo szczęśliwa, dlatego że ja, moja biblioteka zaistnieliśmy w województwie lubelskim. A co to za tytuł? Lubelski Bibliotekarz Roku to jest tytuł, który jest nadawany od 11 lat i z tego, co się zorientowałam, w łukowskim powiecie po raz pierwszy wyróżniono bibliotekarza. Jak to się stało, że trafiłam do konkursu? Zgłosiła mnie nasza instruktorka powiatowa z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Łukowie, pani Renata Zienkiewicz. Ja szczerze mówiąc nie chciałam, nie wierzyłam w swoje siły, ale ona, analizując sprawozdania, widząc, co się dzieje, postanowiła, że spróbujemy. Tak też się stało. 4 marca nasza instruktorka powiatowa zgłosiła mnie do konkursu, a już 5 marca kapituła zebrała się i wybrała mnie jako lubelskiego bibliotekarza roku. No dokładnie, nagroda jest imienna dla mnie, ale to jest efekt pracy całego zespołu pracującego w Gminnej Bibliotece Publicznej w Starych Kobiałkach, ale nie tylko, bo to jest też tak jakby efekt współpracy z władzami lokalnymi, z wszystkimi jednostkami działającymi na terenie gminy, ale też stowarzyszeniami i indywidualnie z mieszkańcami. Także razem zapracowaliśmy na ten tytuł. Ale mówiąc krótko, zajmujemy się nie tylko wypożyczaniem książek i tą pracą stricte czytelniczą. Organizujemy też zajęcia dodatkowe dla naszych mieszkańców, bezpłatne zajęcia dodatkowe. I one są związane z różnymi zainteresowaniami naszych mieszkańców. Mamy zespoły ludowe dla dzieci i dorosłych, mamy gminną grupę literacką, uczymy dzieci grać na gitarze, mamy działający przy bibliotece klub seniora Sami Swoi, klub młodego naukowca, także wszystkiego po trochu i w zasadzie dla każdej grupy wiekowej. Ostatni rok był bardzo ciężki, wiadomo, z powodu ograniczeń covidowych. Musieliśmy troszkę inaczej zacząć organizować zajęcia, inaczej funkcjonować. Przenieśliśmy się do sieci, organizujemy zadania online. Niemniej tych ofert dla naszych mieszkańców jest cały czas dużo. Każdy może coś znaleźć dla siebie, a wiele zajęć, które organizowaliśmy stacjonarnie w bibliotece, realizujemy teraz zdalnie, czyli prowadzimy na przykład indywidualne zajęcia nauki gry na gitarze, Przez Zooma prowadzimy spotkania indywidualne nauki śpiewu. No tutaj mogłabym mnożyć. Pamiętamy o tym, żeby nie opuszczać nie tylko czytelnika, ale też użytkownika biblioteki, użytkowników, mieszkańców naszej gminy. Nie wszyscy wiedzą, ale mamy też punkt biblioteczny w województwie mazowieckim, a dokładnie w Rudzie Wolińskiej, która należy do gminy Wodynie. Z roku na rok mamy coraz więcej czytelników. No z pewnością jest to zasługa bogatego księgozbioru, ponieważ na nowe książki przeznaczamy bardzo duże środki. Ale bardzo ciekawe zjawisko zaobserwowaliśmy w listopadzie minionego roku, kiedy to zamknięto biblioteki, a w zasadzie pojawił się zakaz wpuszczania czytelników do środka. Wyszłyśmy wtedy tutaj z koleżanką bibliotekarką z inicjatywą, stworzyłyśmy akcję Książka na telefon. Czytelnicy zamawiali książki, my je pakowałyśmy i wynosiłyśmy na zewnątrz z zachowaniem reżimu sanitarnego. Okazało się, że czytelnictwo było znacznie wyższe niż w pozostałych miesiącach. Byłyśmy zaskoczone, ale też bardzo ucieszone, bo to jest miłe, kiedy w obliczu takich problemów, takich zagrożeń, no ten czytelnik wraca do nas. Także byłyśmy bardzo dumne.